But if you want to know how I really feel, more, more, more. How do you like it? How do you like it? How do you like your love?
Witaj, drogi przyjacielu, i witamy Cię dzisiaj. Przedstawiamy Ci jedną z najbardziej intrygujących i osobliwych historii ze światowej sceny muzycznej. Bardzo doceniamy Twoje oglądanie tego wideo i mamy nadzieję, że wszyscy będą się cieszyć tą fascynującą opowieścią o jedynej aktorce filmów dla dorosłych, która osiągnęła światową sławę w branży muzycznej. Jej życie było jak kolejka górska z wzlotami i upadkami, ale ostatecznie spełniła swoje marzenia. Odkryj jej wczesne życie, jak weszła do branży filmów dla dorosłych, kto napisał jej największy przebój i wiele innych fascynujących szczegółów o Andrea True Connection i jej hicie More, More, More. Jej nazwisko brzmiało Andrea Marie Trudin. Urodziła się 26 lipca 1943 roku w Nashville, w Stanach Zjednoczonych. Jej rodzice byli słoweńskimi imigrantami. Jej ojciec, Frank, który śpiewał w kościele, był inżynierem i zmarł, gdy Andrea miała 16 lat. Jej matka, Anne, prowadziła firmę z wyrobami ze srebra i była profesjonalną piosenkarką specjalizującą się w muzyce polka, nagrywając nawet własny album. Andrea uczęszczała do katolickiej szkoły dla dziewcząt i w wieku 14 lat studiowała muzykę, zarówno grę na fortepianie, jak i śpiew, wykazując niezwykły talent od najmłodszych lat. Grała na różnych instrumentach z finezją i śpiewała w chórze, dziedzicząc miłość do muzyki po swoich rodzicach. Andrea lubiła wszystkie gatunki muzyczne, w tym soul, pop, rock and roll, country itp. Uczestniczyła również w licznych szkolnych przedstawieniach, podsycając swoją miłość do aktorstwa i marząc o sławie, czy to jako piosenkarka, czy aktorka. Szansa dla Andrei nadeszła w wieku 15 lat, kiedy została wybrana do prowadzenia programu telewizyjnego, w którym przeprowadzała wywiady z wschodzącymi talentami i prezentowała lokalne gwiazdy muzyki. Była niezmiernie utalentowana, ostatecznie prowadząc własny program radiowy i stając się lokalną celebrytką. Po ukończeniu szkoły średniej Andrea otrzymała stypendium na studia. Wydawało się, że ma przed sobą świetlaną przyszłość. Jednak zniknęła z Nashville z dnia na dzień, wywołując liczne plotki. Prawda jest taka, że 19-letnia Andrea zakochała się głęboko w mężczyźnie o imieniu David Lee Wolf. Pobrali się, a Andrea porzuciła wszystko, aby podążać za mężem, którego kariera akademicka wymagała częstych przeprowadzek, najpierw do Oklahomy, a później do Nowego Jorku pod koniec lat 60.
W Nowym Jorku para napotkała trudności i rozwiodła się. Andrea ponownie zaczęła marzyć o sławie, próbując wykorzystać swoją obecność w centrum rozrywki, aby realizować swoje aspiracje. Pragnęła sławy, ale brakowało jej jasnej ścieżki, angażując się w różne działania, takie jak lekcje aktorstwa, modeling, nauczanie teorii muzyki, śpiewanie w klubach nocnych i pisanie muzyki do reklam. W Nowym Jorku Andrea miała kilku chłopaków, w tym astrologa o imieniu Robert Gordon, którego najlepszy przyjaciel, aktor porno Harry Riems, podzielał aspiracje Andrei do mainstreamowego sukcesu. Jego ambicje zostały opóźnione, więc wszedł do branży filmów dla dorosłych, aby się utrzymać. Harry wprowadził Andreę do branży filmów dla dorosłych, przekonując ją, że jest to lukratywne i załatwił jej pierwszą pracę pod pseudonimami takimi jak Andrea Travis lub Inga Kysen. Z pasją przyjęła świat filmów dla dorosłych, produkując liczne filmy XXX, jednocześnie biorąc udział w przesłuchaniach do poważnych ról na Broadwayu i w mainstreamowych filmach. Wkrótce stała się jedną z najbardziej znanych aktorek w branży. Pragnąc być piosenkarką, Andrea zainwestowała wszystkie swoje zarobki w czas w studio nagraniowym, produkując demo dla wytwórni płytowych, choć początkowo bez sukcesu. W 1975 roku jeden z fanów jej szeroko oglądanych filmów dla dorosłych zaoferował jej możliwość wyjazdu na Jamajkę, aby nakręcić reklamę dla firmy zajmującej się nieruchomościami. Andrea zgodziła się, nieświadoma, że ta podróż na zawsze zmieni bieg jej życia. Na Jamajce Andrea ukończyła reklamę i otrzymała hojne wynagrodzenie. Jej początkowy plan zakładał powrót do Stanów Zjednoczonych i zainwestowanie tych pieniędzy w nagranie więcej taśm demo do przedstawienia wytwórniom płytowym. Jednak pojawił się poważny problem. Rząd jamajski, z powodu bliskich więzi z przywódcą Kuby, Fidelem Castro, nałożył sankcje handlowe na Stany Zjednoczone, w odpowiedzi na co rząd amerykański ograniczył możliwość wywożenia pieniędzy z kraju. Zablokowana ze swoimi zarobkami na Jamajce, Andrea opracowała genialny plan. Skontaktowała się ze swoim przyjacielem i producentem Gregiem Diamondem, który wcześniej pomógł jej nagrać Dimę, i poprosiła go, aby przyjechał na Jamajkę. Zaplanowali wykorzystanie funduszy Andrei na nagranie piosenek w jamajskich studiach, co pozwoliłoby im zabrać nagrania z powrotem do Stanów Zjednoczonych. Greg przybył z melodią, nad którą pracował, ale brakowało jej tekstu. Andrea i Greg zaczęli pracować nad tekstem, pisząc sugestywne słowa inspirowane doświadczeniami Andrei z filmów dla dorosłych. Wkrótce skończyli piosenkę zatytułowaną Gmore, More, More, która stała się jednym z najbardziej kultowych utworów gatunku disco. Jeśli chodzi o tekst piosenki, Andrea od początku twierdziła, że to ona jest autorką, ale oficjalnie Greg Diamond jest kredytowany, twierdząc, że napisał je w całości.
Tak więc prawdziwe autorstwo pozostaje niepewne. Interesujący jest fakt, że na Jamajce Greg, Andrea i ich przyjaciele oddawali się intensywnemu imprezowaniu i zażywaniu narkotyków. Tuż przed powrotem do Stanów Zjednoczonych, kryminalista, któremu byli winni pieniądze za narkotyki, zażądał zapłaty. Ponieważ wydali wszystkie swoje pieniądze, bandyci byli gotowi fizycznie skrzywdzić Grigę, aby zmusić go do zapłaty. Aby tego uniknąć, Greg zawarł z nimi umowę, oferując nagranie More, More, More jako zapłatę. Z tego zadziwiającego powodu utwór zadebiutował na Jamajce przed jakimkolwiek innym miejscem, kilka miesięcy przed jego wydaniem w Stanach Zjednoczonych. To niesamowita historia, prawda? Zostaw nam komentarz z twoimi przemyśleniami na temat tej dziwacznej anegdoty i daj nam znać, skąd nas oglądasz. Po powrocie do Nowego Jorku Andrea i Greg zdecydowali się nazwać swój projekt muzyczny Andrea True Connection. Ta nazwa obejmowała grupę utalentowanych muzyków wybranych do sesji nagraniowych i tras koncertowych z Andreą jako główną wokalistką. Dla tych, którzy są zainteresowani szczegółami, wśród muzyków Andrea True Connection był gitarzysta Bruce Kulick, który później dołączył do Kiss. Andrea rozpoczęła intensywną kampanię promocyjną, rozdając kopie nagrania w całym mieście wszystkim DJ-om, klubom i dziennikarzom muzycznym, których znała. Często odwiedzała nowojorskie kluby, namawiając DJ-ów do grania jej utworu, uczestniczyła w konwencjach muzycznych i odwiedzała stacje radiowe, robiąc wszystko, co w jej mocy, aby promować album. I było warto. Stopniowo utwór trafił na listę Hot 100 i kontynuował wspinaczkę. Ostatecznie zaczął być grany na stacjach radiowych na całym świecie, a na początku lata 1976 roku More, More, More osiągnęło znaczący sukces. Utwór dotarł do drugiego miejsca na listach Disco i czwartego na listach Billboard. Piosenka zyskała również popularność w wielu krajach na świecie, wchodząc do top 10 w krajach takich jak Niemcy, Kanada, Irlandia i Wielka Brytania. W Ameryce Łacińskiej stała się także ogromnym hitem. Pamiętasz tę piosenkę? Zostaw swoje myśli w komentarzach poniżej. A tak przy okazji, oto kolejny fascynujący fakt, którego nie każdy zna. Sukces More, More, More był tak ogromny, że Andrea nagrała nawet hiszpańską wersję zatytułowaną Mas, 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 która została wydana w Meksyku. W rzeczywistości Andrea nagrała dwie piosenki po hiszpańsku, jedną na każdej stronie singla. Drugi utwór nosił nazwę Line de Tei. Te nagrania są rzadkością nawet dzisiaj, ale oto próbka dla ciekawych. Projekt Andrea True Connection odniósł ogromny sukces, ale ten ogień zgasł tak szybko, jak się zapalił, a zainteresowanie projektem Andrea True Connection zanikło po nieco ponad 2 latach względnego sukcesu. Z czasem piosenka wspinała się na listach przebojów, aż zaczęła być grana na stacjach radiowych na całym świecie i na początku lata 1976 roku More, More, More i stała się ogromnym hitem.
Dotarła do drugiego miejsca na listach Disco i czwartego na liście Billboard. Piosenka odniosła również sukces w wielu krajach na świecie, wchodząc do top 10 w takich krajach jak Niemcy, Kanada, Irlandia czy Wielka Brytania. W Ameryce Łacińskiej stała się również ogromnym klasykiem. Czy pamiętasz tę piosenkę? Zostaw nam komentarz poniżej. A tak przy okazji, oto kolejna interesująca ciekawostka, której nie każdy zna. Ogromny sukces More, More, More skłonił Andreę do nagrania hiszpańskiej wersji, która nosiła nazwę Mas, Mas, Mas i została wydana w Meksyku. W rzeczywistości Andrea nagrała dwie piosenki po hiszpańsku, jedną na każdej stronie singla. Drugi utwór nosił nazwę Line de Tei. Te nagrania są rzadkością nawet dzisiaj, ale oto próbka dla ciekawych. Jeśli podobała Ci się ta historia, podziel się nią z przyjaciółmi i do zobaczenia w kolejnym wideo. Proszę, zasubskrybuj nasz kanał.
If you want to know how I really feel, more, more, more. How do you like it? How do you like it? How do you like your love? What's your name? What's your number?